Początek roku, więc jeszcze pora sprawdzić statystyki za cały 2022 <clears throat> i początek tego roku. <clears throat> Za cały ten rok na razie plus 20 subskrybentów. W sensie za ostatnie 7 dni. Subskrypcji plus 12. <clears throat> Dlaczego, jakby to powiedzieć, was jest mało? Zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Postaram się robić nieco szersze, nieco ciekawsze kontenty, ale prosiłbym was, abyście po prostu dali z siebie więcej, bo 18,1 to jest dużo, ale mało. Dzięki.